Siema. Ja witam was w kolejnym odcinku. Ja chciałem wam powiedzieć, ja nagram taki film jak teraz i taki film jak teraz, ale później. W sensie już po pierwszym egzaminie z polskiego. Albo nie, ja mam inny pomysł. Teraz nagram ten film i tyle. Więc tak, ja wam powiem, ja przyrównam ten próbny egzamin do tego takiego, wiecie, tego co jutro będzie. Tego takiego już ostatniego, nie? I czym on się będzie różnić? No to z tego co wiem, to raczej niczym. No, jeśli chodzi o tam zadania, no bo przecież po to były te próbne, żeby wiedzieć, co będzie na egzaminach, więc raczej niczym się nie będzie różnić. Ale oprócz tego to będzie się różnić tym, że tamto my po prostu mieliśmy tam jakieś sale lekcyjne wyznaczone i musieliśmy wyłączyć telefon i schować do plecaka w kantorku i pisać na sali, nie? Tak było na próbnym. I tam potrzeba było legitymację mieć, co nie? I ktoś się spóźnił na ten egzamin normalnie, a go normalnie tam przyjęli, nie? I też bez legitymacji mógł normalnie sobie wejść do szkoły, nie? Znaczy do szkoły, na egzamin. A tutaj, na tym ostatnim egzaminie to już nie będzie już tak wesoło jak teraz. W ogóle ja nie radzę nikomu ściągać, bo to nawet jakbyście 3 lata ściągali, to by się wam nie uda. Więc ja kompletnie nie radzę ściągać, po prostu strzelajcie, jak czegoś nie wiecie, nie? Ale ja nie o tym mowa, bo to będzie tym razem, no raczej nie, no na sali gimnastycznej, no nigdy nie ma na sali lekcyjnej egzaminów ostatnich. Więc chyba będzie na sali gimnastycznej taki normalny egzamin. No. Ten egzamin będzie na sali gimnastycznej. I nie wiem w ogóle, co zrobią nam z telefonami, czy... Bo mamy tam kantorek na sali gimnastycznej, ale nie wiem kompletnie, co będziemy robić z telefonami. Butelkę musimy mieć coś tam odłożoną. Butelkę wody możemy mieć, ale nie na ławce, tylko tam, wiecie, nie? No jak tutaj na przykład byłaby ławka, to nie tu na ławce, tylko pod spodem, nie? No. Na tym polega właśnie ta różnica, więc to wiem, co nie? A tam na próbnym egzaminie to ja mogłem mieć na ławce normalnie butelkę i ja tam miałem. Chusteczki do nosa to nie wiem, czy możemy mieć. Chyba możemy mieć normalnie. Bardziej to było, nie wiem, no raczej chyba możemy mieć normalne chusteczki. Więc, no.
I nie wiem, jak na próbnym egzaminie komuś by zadzwonił telefon, to nie wiem, co by się stało. Bo u mnie to się tak nie zdarzyło, że komuś zadzwonił telefon, więc nie wiem. Więc, bo jak na tym ostatnim komuś zadzwoni telefon, to pewnie po prostu cały egzamin sobie zabiorą, nie? Koniec egzaminu będzie dla wszystkich. A jak na próbnych, to nie wiem, co było, bo u mnie się nie zdarzyło tak. No i to tyle, tak naprawdę. No, do widzenia.